Cześć, to ja Baton. Dzisiejszy odcinek będzie o botach. Właściwie dwa odcinki będą o botach. W dzisiejszym zajmiemy się botami, obsługą, ulepszeniami, produkcją botów, a w następnej części już programowaniem botów. Więc tak, mamy trzy rodzaje botów: MK0, MK1 i MK2. MK1 jest w jednej wersji, MK2 i 3 mają trzy wersje. One niczym się nie różnią oprócz wyglądu po prostu. Widzicie, tak wyglądają różne wersje. To jest wersja pierwsza, to są wersje podstawowe, to są wersje 2, druga i wersja trzecia. Na początku jak odblokujemy, mamy wersję podstawową, pierwszą i drugą, ale <clears throat> powtarzam, one różnią się tylko i wyłącznie wyglądem. Teraz tak, jak możemy wskazać bota? Tak naprawdę są trzy metody. Pierwszą jest naciśnięcie spacji. Podświetlają nam się wszystkie boty i wybieramy, klikamy sobie i mamy okno bota. Drugą metodą jest wysuwane tutaj zakładki i tutaj też mamy poszczególne boty i możemy wybrać, którego chcemy. A jeżeli mamy dużo botów, ciężko je znaleźć, warto jest po zakładkach szukać. Trzecią i trochę, znaczy najmniej praktyczną jest podniesienie bota. W ogóle jeżeli klikniemy, jeżeli bot jest oczywiście zatrzymany, nie jest w czasie pracy ani nagrywania, klikniemy go lewym przyciskiem myszy, podniesiemy go. Teraz możemy go nosić. Ale jak chcemy go odłożyć, naciskamy prawym myszy. I od razu otwiera nam się okienko bota. Co mamy w okienku bota? Mamy tutaj jego nazwę. Możemy dowolnie zmieniać. Ja zostawię MK0. Potwierdzamy Enterem. Mamy trzy przyciski do jakby programowania. Pierwszy. Jeżeli wciśniemy, podświetla nam się na czerwono i możemy wskazywać robotowi, co ma robić. Czyli wykonujemy czynności sami i zapisuje się to do pamięci.
Jeżeli skończymy nagrywanie, naciskamy zatrzymaj nagrywanie. Program zostaje. Chcemy uruchomić program bota. Klikamy play. Bot teraz wykonuje, widzimy tutaj poszczególne czynności. I skończył. Wykonał wszystkie cztery. Tak samo możemy, jeżeli odpalimy, możemy go spauzować. Pauza od stopu różni się tym, że jeżeli spauzujemy, jeszcze w momencie, puszczę go dalej, dobra. Spauzujemy i puścimy dalej, on zacznie, znaczy będzie kontynuował program tam, gdzie skończył, czyli w tym momencie. Jeżeli zatrzymam, to przy odpaleniu bot będzie zaczynał od początku program. Kolejne przyciski. Ten jest upuść wszystko. Zobaczmy. W ogóle jeżeli chcemy dać robotowi przedmiot, który trzymamy w ręce, na przykład tutaj ten sierp, klikamy na nim prawym przyciskiem myszy. W ogóle w całej grze jest taka konstrukcja gry, że lewym bierzemy, prawym oddajemy. Czy do magazynu, czy inne czynności. Tak samo tutaj klikamy prawym, żeby oddać i rzucamy mu. Dostał <clears throat> ten cep. Teraz tak, ten przycisk, jeżeli bot coś ma w ręku, nie w plecaku, nie usprawnienia, ale to, co ma w ręku, upuści. Klikamy, upuścił. Kolejny przycisk do mnie, no to wiadomo, bot przyjdzie do nas. Kolejne przyciski są przyciski do programowania. Żeby pokazać, muszę odpalić nagrywanie. I to jest, tutaj mamy zapętlenia. Zapętleniami będziemy się zajmować w kolejnym odcinku. W każdym razie zapętlenie to na przykład tutaj w nieskończoność. Przedtem widzieliście, zrobił te cztery rzeczy, przestał chodzić. Skończył program. Zapętlenie w nieskończoność powoduje, że będzie chodził. Odpalamy i zobaczcie, chodzi po kolei i od początku. I będzie tak w nieskończoność chodził. Tu mamy strzałkę, jeżeli kod jest, czy nazwy programu są za długie, możemy powiększyć okno sobie. Dobra, zatrzymajmy go. Kolejny przycisk, ja tutaj pokażę może. O, damy jeszcze jedną. To jest tylko przykład, chodzi mi o ten przycisk, cofnij. Możemy cofnąć o jeden krok. Jeżeli program chcemy całkowicie skasować, naciskamy śmietnik. Oczywiście możemy cofnąć. Pamiętajcie tylko, że możemy cofnąć raz.
Następnym przyciskiem jest bot handle, to się nazywa. I to działa tylko wtedy, jeżeli jesteśmy w miarę blisko. Jeżeli jesteśmy daleko i klikniemy, możemy zobaczyć, co bot ma, ale jest poza zasięgiem rzutu i nic nie możemy, żadnej interakcji z nim zrobić. Więc musimy podejść i aktywował się. Tylko teraz, o, na przykład takie coś. Nie, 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 nie. Tak, bot handle i możemy przekładać. Dać mu do ręki to, zabrać. Możemy dać ubrania, nakrycia głowy i jakieś ubrania i ulepszenia. Kolejny przycisk jest śledź bota. To myślę, że jest dość jasne. Puścimy go i kamera się wycentruje na nim i będzie za nim podążać. Dobra, skasujmy program. Kolejną ważną rzeczą jest mózg bota i ile ma wolnych kilobajtów. Widzicie, jakaś komenda zabiera mu wolne przestrzeń. Jeżeli skończy się, nie będziemy mogli dalej programować. Usuńmy to. Tak, czym się różnią poszczególne boty? Odstawmy go sobie. OK. Więc tak, przede wszystkim różnią się szybkością. Ten jest najwolniejszy, wiadomo, MK1 szybszy, MK2 najszybszy. Postawmy. Druga sprawa to jest ilość pamięci. <clears throat> I tak, MK0 ma 12 KB, MK1 16 i MK2 20. Czyli można, im wyższy model, tym więcej komend możemy wydawać. Tak samo udźwig. MK1, zobaczcie, ma udźwig, mam na myśli to, ile przedmiotów może w rękach trzymać. Tutaj ma tylko 3 miejsca na przedmioty. Na przedmioty, które zbiera.
Ten ma już 4 przedmioty, a MK2 ma przedmiotów 6 aż. Więc tak, 3 przedmioty, 4 przedmioty i 6 przedmiotów. Także różnica jest w plecaku. Jak plecak służy nam do tego, jeśli mamy młotek w ręku i chcemy podnieść kamień, to żeby podnieść kamień, musimy albo odłożyć młotek, albo właśnie schować go klawiszem Q do plecaka. I boty też mają, nie wszystkie mają. MK0 nie ma plecaka. MK1 ma jedno miejsce na plecak, w plecaku i MK2 ma miejsca też dwa. Nie też dwa, tylko MK1 ma jeden miejsce, a MK2 dwa miejsca. Kolejną rzeczą jest miejsce na ulepszenia. MK0 ma jedno miejsce, to jest ten plusik. MK1 ma dwa miejsca i MK2 też ma dwa miejsca. Tak to wygląda. Czyli różnią się pamięcią, miejscem na przedmioty, ilością miejsca w plecaku, miejscem na ulepszenia, no i szybkością. Teraz tak, mamy ulepszenia. Mamy jakby dwa ulepszenia gorsze, jakby pierwsze wersje i one się nazywają podstawowe i znakomite. Tak, pierwsze to jest ulepszenie mózgu bota. Ulepszenie mózgu bota. I tak, podstawowe daje plus 4 KB. Do każdego, obojętnie do którego włożymy, dodaje 4 KB. Te znakomite daje 8 KB. Tutaj szybkość poruszania się bota. Nie ma określonego, o ile szybciej bot się porusza, no ale przy tym ulepszeniu <laughs> chodzi szybciej, a w tym jeszcze szybciej. To samo się tyczy baterii. Dłużej działają bez nakręcania. Tak samo jak z butami, nie wiadomo ile, po prostu przy tym dłużej działają, przy tym jeszcze dłużej.
Kolejnymi ulepszeniami to jest dodatkowe miejsce w plecaku. Jak pamiętaliście, jak pokazywałem, na przykład MK0 nie ma miejsca w plecaku, nie schowa przedmiotu. Ale jeśli damy mu, przy okazji można na dwa sposoby dawać przedmioty. Można trzymając Ctrl i wcisnąć prawy, nawet z daleka, widzicie, wrzuci. I zobaczmy teraz. Widzicie, już ma miejsce. Tu pojawiło się ulepszenie. Ulepszenie daje miejsce w plecaku. Drugim sposobem dodawania ulepszeń jest to ręczne. Po prostu tak jak pokazywałem, na auto handle, na bot handle i ręcznie dodajemy plusika. I pojawiło się. To jest zwykłe, podstawowe. Daje nam jedno miejsce w plecaku, a te większe daje dwa miejsca w plecaku. To są miejsca, w którym chowamy przedmioty. Kilofy, młotki. Kolejnym jest zwiększenie zasięgu czujników. Też nie jest to do końca określone. Można to dać botowi, sprawdzić jakie zasięgi mają. Tak samo różne zasięgi mają poszczególne boty, to o tym nie powiedziałem. Ten ma najmniejszy, wiadomo, MK2 ma największy zasięg. I możemy powiększyć o podstawowo zwiększenie zasięgu lub te lepsze. Zwiększenie zasięgu głównie przydaje się do robotów, które nakręcają. Może sprawdźmy, damy temu botowi. OK. I spróbujmy mu dać, tak żeby sprawdzić zasięg. OK. I teraz tutaj sobie klikamy. Obszar maksymalny. O. Jak widzicie, to jest maksymalny obszar najlepszego bota z najlepszym ulepszeniem zasięgu. Jest ogromne. Zobaczmy, jak to wygląda przy zwykłym bocie. Damy mu, żeby wziął. OK. Obszar maksymalny. No jest trochę mniejszy.
Tak, uda się zmienić. No i widzicie, jest dużo większy obszar. Ok. Kolejną rzeczą jest jakby udźwig, czyli to, co możemy trzymać w ręce. Tak jak widzicie, nasz bohater ma 4 miejsca i może na przykład 4 kamienie, 4 patyki nosić. Tak samo roboty mają różne udźwigi. Ten mały ma 3, te mają po 4 miejsca, tak jak nasz bohater, i te lepsze mają po 6. I możemy powiększyć udźwig. Tym ulepszeniem zwiększamy udźwig o 1, a tym większym ulepszeniem o 2. Ok. Gdzie produkujemy roboty? Roboty produkujemy w stacji montażu botów. Oczywiście musimy odkryć, na początku mamy dostęp do bota podstawowego, dopiero później do bota. I tu, gdzie jest bot, produkujemy i zarówno MK1, jak i MK2, zaraz pokażę. Do produkcji bota zwykłego mamy tutaj w prawym dolnym rogu opisane, co potrzeba nam, jakie przedmioty. Na tym etapie, jeżeli produkujemy MK0, raczej nie polecam robić automatyzacji produkcji botów, bo musimy zatrudnić przynajmniej 3 albo nawet 4 botów do produkcji. Po prostu mają za małą pamięć roboty MK0, żeby wykonać 4 czynności, czyli przynieść kłodę, przynieść deski, przynieść słupki, jeszcze nasiona drzewa. Tak, jeżeli chcemy boty MK1 albo MK2, klikamy na bota. I tutaj mamy, jak widzicie, w prawym dolnym rogu potrzebujemy jedną głowę, jeden korpus i jeden napęd. I to, jakie części bota wsadzimy, takiego bota otrzymamy. Tu mamy części do MK1, czyli korpus, głowę i napęd, a tu mamy MK2, korpus, głowę i napęd. Produkujemy je tutaj w podstawowym warsztacie bota. Jak sobie klikniemy, <clears throat> Tutaj mamy części do bota oraz ulepszenia. I to jest jakby wersji pierwszej. I tutaj oczywiście na początku mamy tę wersję tylko, potem wersję wariant 1 i dopiero później odblokowuje nam się wariant 2. Czyli w każdym takim warsztacie produkujemy sobie jakąś część, czy głowę, czy korpus. Oczywiście możemy najpierw wyprodukować, mieć jeden warsztat, najpierw wyprodukować głowę, potem zmienić na korpus, zrobić i potem zmienić na napęd. Ale jak chcemy to zautomatyzować, robimy to tak, że tutaj robimy głowę, tutaj korpus, tutaj napęd. Tu widzimy, co trzeba. Programujemy jednego robota, żeby robił głowę, drugi korpus, trzeci napęd. I kolejny robot po zrobieniu tego będzie już kompletował, czyli będzie brał korpus, brał głowę i napęd. I będzie produkował boty. Oczywiście warto zaznaczyć, żeby produkował po jednym, czyli do zapełnienia, ale programowaniem zajmiemy się w innym odcinku. Zdejmiemy go. Co zrobić, żeby produkować roboty, boty MK2? Musimy jakby ulepszyć, zupgrade'ować. Aha, no i ulepszenia też możemy produkować. Możemy nastawiać więcej fabryk i w każdym produkować co innego. Też zatrudnić bota, żeby ulepszenia robił. To oczywiście te ulepszenia, które nam są przydatne. Najmniej przydatne jest chyba zwiększenie pojemności ekwipunku, czyli tego plecaka. To jest najmniej użyteczne. W każdym razie, jeżeli chcemy robić boty MK2, musimy ulepszyć. Ja w tej chwili jestem na kreatywnym trybie, więc od razu mi się ulepszyło. Normalnie trzeba odpowiednie komponenty przynieść, jakieś deski i tego typu rzeczy. Ten warsztat dobrej jakości wymaga już, jak widzicie tutaj miga, wymaga podłogi. Ja już sobie przygotowałem podłogę. Przeniosę sobie warsztat na podłogę i już mam zaliczony. I co? I tutaj jak widzicie już możemy produkować roboty MK2 oraz ulepszenia. Oczywiście tutaj zostają nam te ulepszenia stare, jeszcze też możemy robić boty starsze, po prostu nam się rozwinęło o większy zakres. I tak samo jak w tamtym przypadku poszczególne elementy produkujemy. I już nie musimy tutaj zmieniać na inny typ bota, bo po prostu musimy odpowiednie części dostarczyć.
I oczywiście klikając nakręcamy boty. Ostatnią rzeczą są te zakładki tutaj. Mamy tu parę przycisków. Oprócz nazwy bota możemy tworzyć zespoły. Klikając tutaj wybieramy sobie zespół, na przykład MK, nie wiem, 1. Tutaj możemy sobie dać opis. Opis nie jest do niczego specjalnie potrzebny. Warto dać sobie nazwę grupy. Ja dałem MK1, ale zazwyczaj daję na przykład roboty z lasu, roboty, które pracują, nie wiem, w kuchni, w tartaku. Wtedy nazywam grupę tartak, las, tak żeby mieć pogrupowane te boty. Możemy sobie dać kolor dla wyróżnienia. I tutaj możemy wszystkie boty zatrzymać, które będą w tej grupie. Zaraz, zresztą jeszcze zanim to zrobimy. Wpisałem, zatwierdzam. I widzicie, tutaj po prawej stronie mam już kolorową zakładkę MK1 i w nawiasie 0, 0 botów jest. Teraz bierzemy, chcemy dodać bota jakiegoś. Klikamy lewy myszy i trzymamy. I przenosimy. Ja sobie dam wszystkie MK1. Jakie mam? OK. Teraz tutaj możemy sobie zamknąć albo rozwinąć menu. Tak samo te przyciski. Tylko że rozwija wszystkie zakładki, to zwija. A tutaj możemy sortować, w jakiej kolejności mają się ustawiać. Zróbmy sobie jeszcze jeden zespół. MK2. Obojętnie jaki kolor. Pamiętajcie, żeby zatwierdzać, bo jeżeli tak wyłączymy, to nam się skasuje to. MK2 na przykład tutaj. O. No i teraz widzicie, wszystkie możemy rozwijać, wszystkie możemy zwijać. Drugą fajną rzeczą jest to, jeżeli klikniemy sobie na całą grupę, to widzimy zasięgi ich. Tutaj w MK1 w tych botach nie mamy ustalonych żadnych zasięgów, ale MK2 już jest na przykład. I widzimy zasięgi. Teraz fajnie widać zasięg bota bez ulepszenia zasięgu i ten z ulepszeniem zasięgu. Co możemy tutaj jeszcze zrobić? Możemy właśnie Możemy wszystkie boty zatrzymać, spauzować albo uruchomić wszystkie. One coś tam sobie robią, możemy zatrzymać. Co jest fajne, na przykład przy zmianie będziemy zmieniać boty przy nie wiem, w tartaku chcemy zmienić wszystkie boty z MK0 na MK2. Zatrzymujemy je, każemy im opuścić, jeżeli mają jakieś narzędzia, i wszyscy opuszczają. I teraz wszyscy do mnie. I mamy wszystkie boty zgromadzone w jednym miejscu. I oczywiście możemy rozwiązać zespół. Jak widzicie, wszystkie trafiły do głównego. I to chyba tyle, jeśli chodzi o podstawową obsługę botów. Zapraszam do następnego odcinka, w którym zajmiemy się już poważniejszymi sprawami, jak programowanie. Trzymajcie się, hej!